Cześć! W dzisiejszym odcinku zobaczycie szybowiec Razcala od Lego Chima. Unosząc się w powietrzu w szybowcu Razcala, obserwuj z wysoka mistyczny świat Chima, aby strzec CHI. Odpędzaj obce plemiona dziobem i szponami szybowca kruka lub chwytaj przeciwników za pomocą łańcucha. Chroni CHI plemienia kruków. Spójrzmy z bliska. Na frontowej stronie widzimy szybowiec w całej okazałości. Po prawej stronie pudełka znajduje się miniaturka Razcala. Na odwrocie widzimy szybowiec w akcji. Pokazano także, jak uruchomić szybowiec. Zobaczmy, co mamy w środku. Książeczki numer pierwszy i drugi. Dwa woreczki, a w nich klocki. Tutaj mamy większe klocki i mniejsze. A w książeczkach oczywiście instrukcja krok po kroku. W drugiej książeczce również. To wszystko w zestawie. Złożony produkt znajdziecie na kolejnym filmiku.